Gdzie tym razem? Znowu do Warszawy, tak. Co w ogóle mnie skłoniło do tych rozmyślań? To jest tak, że mózg się przełącza w pewnym stopniu i już przestaje sklejać, bo już wie, że nie masz takiej presji. A i znowu się widzimy, tym razem wtorkowy poranek, gdzie tym razem? Znowu do Warszawy, tak, konsekwencja, konsekwencja, jeszcze raz konsekwencja, bo biznes to jest o tym, aby być konsekwentnym. No i w sumie nie tylko biznes jest o tym, natomiast kurczę, konsekwencja to bardzo ważna cecha, o której chyba opowiem trochę więcej w tym vlogu. Jadę, jadę, jeszcze raz jadę, bo już 5:14, mam być na 10 na szkoleniu, więc mam jeszcze 4 godziny 45 minut. Powinienem być na czas. Odezwę się jeszcze za moment. Pierwsza stóweczka za nami. Droga jest dobra. Gryz bułeczki od żonki. No i tak to jest z tą konsekwencją, że na koniec dnia, kurczę, to całe nasze życie jest o tym. Jakbyśmy nie szukali, kurczę, pracy, która jest nieszablonowa, inna i tak dalej, jakbyśmy się głębiej nad tym zastanowili, no to zawsze będzie ta cykliczność, która powoduje, że no, wymusza na nas trochę tą konsekwencję, prawda? Bo no, trochę na przykład mój biznes. Z jednej strony dzieje się tutaj dużo różnych ciekawych rzeczy, które nie są szablonowe, ale z drugiej strony jakby się tak przyjrzeć głębiej, zrobić krok do tyłu, spojrzeć na to szerzej, no to to są rzeczy, które gdzieś tam wykonuję w kółko. Typu live, tak? Do 2 lat co środę, niemal co środę, są wyjątki, jak na przykład nadchodząca środa, gdzie nie ma live'a, natomiast zazwyczaj ten live tam jest i kurczę, to jest przykład konsekwencji, która doprowadziła mnie do, myślę, dość ciekawego miejsca. Teraz robię szkolenie stacjonarne. Znów, nie jest to jakoś tam szablonowe szkolenie stacjonarne, natomiast z drugiej strony to w sumie jest, bo to jest szkolenie, jedno jest za eksperckie, drugie jest podstawowe, więc takie szkolenia co jakiś czas robię. I jedyną nieszablonowością jest to, że jest w inny dzień niż zwykle. Natomiast samo w sobie szkolenie jest czymś, co już się działo, więc znowu rozchodzi się o konsekwencje, nie? I dotarłem. 9:27, o 10 zaczynam, więc just in time. Co w ogóle mnie skłoniło do tych rozmyślań o konsekwencji? Rozmawiałem z teściową w weekend o tym. Mam szwagra, który się szkoli w kierunku bycia kucharzem. Ja z nim pogadałem właśnie, jaki on ma plan w sumie, co on by chciał w tym kucharzeniu robić konkretnie. I okazało się, że on ma taki właśnie sprytny plan, żeby się uczyć nowych, że tak powiem, kuchni i tak dalej, bo jednak to bycie kucharzem jest też złożone i potrafi być złożone. I to jest, myślę, coś, w czym ja upatruję Ten brak szablonowości. O co chodzi? No na koniec dnia wszystkie zawody są w pewnym stopniu powtarzalne. No 80-90% rzeczy w kółko robimy praktycznie to samo. Zmieniają się może cyfry, zmieniają się może osoby, natomiast jeżeli pracujemy na etacie, czy prowadzimy swoją firmę, no to odsuwając się znowu na krok wstecz, patrząc z perspektywy czasu, no to to jest w kółko to samo. Pracowałem na etacie, w kółko robiłem podobne raporty, tylko liczby się zmieniały, zmieniały się tam czasem jakieś okoliczności, natomiast trzon był ten sam. I jak w takiej sytuacji uniknąć wypalenia zawodowego, wpadnięcia w jakąś tam rutynę? To znaczy, ja to mogę powiedzieć na swoim przykładzie, jak ja sobie z tym radziłem i dalej radzę w mojej firmie również. Szukam sobie nowych rzeczy, których mogę się właśnie uczyć. To powoduje, że ja wykonuję te rzeczy, które tak naprawdę chcę i muszę wykonać, żeby biznes działał, czy chciałem, czy musiałem wykonywać pracując na etacie, ale oprócz tego szukałem sobie dodatkowych aktywności, które mnie albo rozwijały, stanowiły dla mnie jakieś wyzwanie, albo w których mogłem pomagać innym, rozwijając ich. To spowodowało, że ta moja rutynowość tygodniowa, ona istniała, natomiast do niej dorzucałem jeszcze sobie coś więcej, przez co mi się tak bardzo nie nudziło. To znaczy na etacie w sumie finałów mi się nudziło, bo jakby nie miałem już jak za bardzo więcej rzeczy dorzucać, natomiast w swoim biznesie tutaj mam zdecydowanie szerszy wachlarz możliwości. Znów to zależy od stanowiska <laughs> i zależy od twojej kreatywności, prawda? Pora się przebrać, bo przecież nie będę w bluzie i w podkoszulku szkolenia prowadził i idę do miejsca, w którym będzie się odbywało szkolenie. Mam jeszcze 30 minut, więc jestem idealnie, normalnie lepiej bym sobie nie mógł tego wymierzyć. Ano, podziała się następująca rzecz. Ojejku, ponownie wcisnąłem jeszcze. Następująca rzecz się stała. Zaparkowałem sobie w mieście Warszawie i nie jestem pewny, czy mogłem tu zaparkować, a nigdzie nie było informacji, więc stwierdziłem, że sobie wejdę na neta i zobaczę mapkę komunikacyjną. Natomiast pech chciał, że kurczę, ta mapka komunikacyjna warszawska nie działa na telefonach. Mój telefon nie jest jakiś stary, więc przypuszczałbym, że technologia na to pozwala, natomiast nie pozwoliła. Ale to nic. Kłody, które pojawiają się pod nogami, są po to, żeby je przeskakiwać. Zrobiłem hotspota z telefonu, włączyłem laptopa i stoję w bezpiecznym miejscu. Idę do mojego lokum. Eksperymentuję sobie trochę z pokojami. Ostatnio był taki średni. Ten mi się podoba. Jest bardzo mały, ale jest tak turbo przytulny, zobaczcie. Bardzo, bardzo mi się podoba. Dotarłem i chyba będę musiał się okąpać, bo pada na twarz. Nie no, podoba mi się.
A propos tematu wiodącego, jestem już po całym dniu szkolenia, więc trochę się już dziś nagadałem, ale jeszcze kilka minut jestem w stanie. A propos tej konsekwencji naszej, kiedyś w ogóle moja kariera etatowa się szybko bardzo potoczyła, bo dużo tam było zmienności. Dużo było zmienności stanowisk, była zmienność firm, była zmienność zespołów, natomiast po czasie zrozumiałem, że na koniec dnia ta robota była powtarzalna i to ta powtarzalność powoduje efekty. Jest taki mądry filmik Krzyśka Gonciarza. Jak to było? Nie pamiętam teraz tytułu, wyleciał mi z głowy. Natomiast on był o tym, że wystarczy zrobić pewną rzecz odpowiednią liczbę razy, żeby być w tym mistrzem. No i moim zdaniem właśnie o tym jest specjalizowanie się w jakiejś branży, o tym jest robienie firmy, o tym jest zdobywanie kolejnych stanowisk czy podwyżek, jest o specjalizowaniu się w jakiejś konkretnej branży. No bo jeżeli my co pół roku zmieniamy branżę, co pół roku zmieniamy to, czym się zajmujemy, to nigdy nie będziemy w czymś tacy naprawdę dobrzy, nawet nie mistrzami, po prostu dobrzy chyba się mówi, tak? Dobrzy? Nie będziemy w tym naprawdę dobrzy. Kurczę, normalnie człowiek, za dużo po prostu gadania dzisiaj na szkoleniu, nie? I to jest tak, że mózg się przełącza w pewnym stopniu i już przestaje sklejać, bo już wie, że nie masz takiej presji, jak jest na szkoleniu. Znaczy presji, mam na myśli tak dużej liczby słuchających, w sensie słuchacie, nie wiem, ilu was tam jest, natomiast ja was nie widzę, przez to ten mój mózg trochę <sniffs> stoi. Natomiast do brzegu. Do brzegu. No i ta konsekwencja na koniec dnia prowadzi do, ale mi tu ktoś na Messengerze spamuje, pyk, prowadzi do dobrych wyników, tak? Nieważne, czy to jest etat, czy to jest biznes, czy to jest nawet edukacja, nie? No bo o czym są studia? Studia są o chodzeniu na nie regularnie, po to, żeby zdać egzamin, czyli znowu ta konsekwencja tutaj daje o sobie znać. Konsekwencja, która poniekąd jest wymuszana, czy to przez plan lekcji, czy to może też przez rodziców czasami, bo to oni często nas na te studia pchają, ale czasami też sami chcemy, po prostu chcemy i właśnie dlatego, że chcemy, to robimy. Także gdybym miał wskazać taką jedną z najważniejszych rzeczy, jedną z najważniejszych cech, czy jedną z najważniejszych takich, no nie wiem, umiejętności w życiu człowieka, to wskazałbym chyba na te konsekwencje. I to nie tylko ja na te konsekwencje wskazuję. Spójrzmy na przykład na religię. Chyba w każdej religii są czynności, które wykonujemy konsekwentnie i regularnie. Jeżeli jesteśmy katolikami, to modlimy się co rano, co wieczór. Co piątek konsekwentnie pościmy. Co święto idziemy do kościoła. Robimy to też w niedzielę. Czyli znów robimy coś cyklicznie, konsekwentnie, natomiast doskonalimy się, co nie jest na koniec dnia czymś odtwarzalnym. Więc to jest miks konsekwencji i uczenia się czegoś nowego i pracy nad sobą. I wydaje mi się, że to jest właśnie klucz do osiągania czegoś fajnego w życiu.
No bo znów, mógłbym powiedzieć sukcesu. Dla każdego sukces to coś innego, no nie? Dla jednego sukces to nie wiadomo ile pieniędzy, a dla innego sukces to to, że może w spokoju pobawić się z synem, córką, czy spędzić czas z rodziną. Natomiast na koniec dnia właśnie do tego fajnego czegoś prowadzi nas konsekwencja. I trzymałbym się mocno tej konsekwencji. Tak się kończy dzień pierwszy mojego szkolenia. Jutro dzień kolejny. Zobaczymy, czy będzie z tego vlog. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk. No i widzimy się w kolejnym Excellent Work vlogu. Pozdrawiam Cię z Warszawy, z samego centrum, zupełnie niedaleko Łazienek. Trzymaj się, hej!